Jak grać tak jak SwizzY, Queasy i Merstach. Są oni perfekcyjnym trio do nauki gry, ponieważ nie wukują oni, grają oni consistent. Pierwszą rzeczą jest to, że lądują oni na Mega City i mają perfekcyjny loot path. Merstach ląduje sobie na tej wieży, e, zbiera tutaj dodatkowy lucik, dużo teamów tego nie robi. Następnie przechodzi na ten domek. SwizzY ląduje na tym wieżowcu, ale zamiast go lootować, zeskakuje sobie trolku na dół. Po darmową drop mapkę wbijajcie na Discorda w bio albo w opisie. Zbiera sobie te plecaki, zbiera dynamit i rzuca dynamit w każdym rogu budynku, żeby go skolapsować, dzięki czemu nie traci on czasu na lutowanie go. W międzyczasie, kiedy budynek się kolapsuje, idzie on lutować dalej miejscówkę. Queasy ląduje sobie bliżej wody i też ma perfekcyjny loot path, dzięki któremu nie traci on czasu na lutowanie. Kolejną rzeczą, jaką robią, jest chowanie leczenia w jedno miejsce, dzięki czemu mogą oni sobie podejść szybciej pod surge, tak jak robi to SwizzY. Queasy chowa całe leczenie pod schody, przez co przeciwnicy, którzy mogą przychodzić przez seaport, go właśnie nie znajdą. Kolejną rzeczą, którą robią, jest wbijanie surge'a w early game. Wykorzystują oni to, że w pobliżu nich jest market, do którego podchodzi dużo teamów, budują oni sobie taką rampę i tagują sobie oni oponentów z daleka. Kolejną rzeczą, którą robią, jest branie ciężarówki. Zobaczyli oni na mapie, że się zrespiła niedaleko. Queasy ją sobie boksuje. W tym momencie Merstach i SwizzY, SwizzY nabijają sobie surge'a na tym e, surge poincie, który jest niedaleko, dzięki czemu Queasy nie, nie dostanie żadnego podjazdu. Ja wam polecam to robić tak, że boksujecie sobie tira. E, jeden z was, powiedzmy, buduje się gdzieś niedaleko na górce, buduje dwa trzy boksy w górę, rozgląda się dookoła, czy żadni przeciwnicy was nie podjeżdżają. Po wzięciu tira wracają oni na Mega City po leczenie, które wcześniej tu zostawili. Queasy wyrzuca pałkę za gaziki, co się przyda później. Rotują oni ciężarówką przez to, że podchodzili pod Surge'a w early game'ie. Mogą oni pójść na dead zone, bo nie potrzebują tyle Surge'a, więc biorą jedną z lepszych pozycji w tym, w tym momencie na mapie. I przez to, że nabili oni Surge'a w early game'ie, przeszli oni sobie centralnie na dead zone'a, dzięki czemu mają na, najlepszą pozycję na mapie praktycznie. Jak na razie nie ma tu za bardzo teamów, jednak im to nie jest straszne, bo mają Surge'a i mogą poczekać do następnego zona. W tym sezonie dużo fightów odbywa się w zonie, w finałach, więc oni prawdopodobnie to wiedzą i po poczekają do następnego zona, żeby obijać tych wszystkich ludzi. Zaraz sobie to zobaczymy. Dobra, jak widzimy, dostali oni kolejnego zona, praktycznie nie muszą się ruszać i w tym momencie obijają oni tych wszystkich ludzi, którzy wychodzą z zona. Tu wszyscy pod nich podchodzą, nabijają oni surge'a i w tym momencie jest bardzo ładne zagranie. Przez to, że nie mają pałek i mają dużo leczenia, e, mają dwa dodatkowe gaziki na white. Zone zaczyna iść, a oni nadal czekają, nadal próbują obić, obić przeciwników pod surge'a.
Rzucają sobie glutka. Lecą launchpadem w zonie. Przez to, że lecą w, zo- w zonie, to nikt ich nie będzie obijał. I w tym momencie lecą oni sobie od dead zone'a tutaj e, do następnego zona na tego Xa na mapie, na tego białego Xa. To jest bardzo dobre miejsce podczas rotacji, które możecie wybrać, bo nie było tutaj zona, więc będziecie na dead zone. Wszystkie teamy rot rotują tędy i dzięki temu, że mają oni dodatkowy gazik, zrotowali sobie oni bezpiecznie od zona, polecieli launchpadem, polecieli launchpadem, przytankowali zona, teraz rzucą sobie gazik i mają najlepszą pozycję na mapie. Nie ma tutaj nikogo, jest tutaj e, tylko Veno, który prawdopodobnie bił się w zonie i miał dużo leczenia, więc siedział sobie na e, Black Markecie. Zone puluje max, rotują oni znowu szybko, żeby być pierwsi w zonie. Rotują jako oni pierwsi przez dobrą pozycję. Veno tutaj e, znowu kogoś podjeżdża, bo tutaj Geras był obity z Dinusiem, więc Veno zgarnie sobie tę eliminację. W tym momencie Queasy to wykorzystuje i rotuje do zona. Znowu na dead zone, jak widzimy tutaj jest znowu ten X. Oni będą na dead zone, będą mogli holdować sobie Veno, więc ich taktyka nie polega w ogóle na zabijaniu ludzi. Rotują oni do zona, zgarniają early damage i tak powinniście robić. Jak zone się trochę otworzy, to prawdopodobnie przejdą sobie e, jeszcze bardziej gdzieś na dead zone. Zaraz to może zobaczymy. Tak, rotują oni dalej. Na splashu, bez pałek. Pulnęło im zona i w tym momencie e, zbudują oni high'a. Mają tak naprawdę wygraną grę. Trzymają oni sobie high'a do końca gry, przez to, że rotowali early na dead zone, no i zgarniają sobie e, tutaj wygraną po prostu. Na Kamiego w tym wypadku. Dzięki za oglądanie, pamiętajcie o subie, lajku i dzwoneczku i wbijajcie na Discorda w bio po darmowe drop mapy. Elo!